Witam, taki mały poradnik, <clears throat> jak wyciągnąć włącznik zespolony świateł, no, w Oplu Meriva, świateł postojowych i mijania, czyli krótkich. Tu się, żonie się to urwało, zaraz pokażę, to rozebrałem. Proszę zobaczyć, tu się urwała taka, to oderwało się. No nie było sensu tego kleić, mogłem tutaj śrubką jakieś kombinacje, kupiłem używany. I teraz jak to włożyć? Tu są takie zęby. I to się nie da tak wyciągnąć właśnie, żeby odkładać tutaj coś. Tylko naciska się tą gałkę do końca, do końca całkiem. Przekręca się w pozycję, wtedy wchodzi, tylko do końca całkiem. Dalej jak włączenie świateł. Wtedy chowają się te zęby i wciskamy. I wciskamy. I z powrotem przekręcamy. I już zaskoczyło. Proszę zobaczyć, nie wyciągniemy go. I z powrotem jak się chce oczywiście wyciągnąć taki włącznik, trzeba nacisnąć mocno do samego końca, dać pozycję postojową, on wtedy odblokuje te zęby i proszę pociągamy i jest. Ja sobie będę musiał to wyczyścić. Żeby ktoś wiedział, nie szarpać tutaj, oczywiście tutaj, gdzie mi się urwała ta gałka, to musiałem niestety tu kombinować, tu wkładać między to noże takie i żeby to nacisnąć. I z jednej i z drugiej strony, bo tutaj też jest z drugiej strony, tutaj też jest ten ząb, też się wysuwa. O, proszę zobaczyć, tak samo. I o, widzicie, wysunął się ten ząb. Po prostu trzeba wcisnąć. A, kurczę, wskoczył. Trzeba wcisnąć. Najpierw trzeba wcisnąć zęba. O, jest. O nie, widzicie, wyskoczył. Trzeba do końca wcisnąć i dać na postojowy. Zablokowany. Wkładamy. Musiał w domu to. I odkręcamy. I już siedzi. I jest elegancko. Żeby ktoś wiedział, w Oplu Meriva. Taki nietypowy sposób wyciągania tego. Dzięki.